Słuchajcie, mamy Kamila.
Halo, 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 panie Kamilu.
Halo, dzień dobry, witam, kłaniam się bardzo serdecznie. Chciałem powiedzieć, że w Krakowie mamy piękny, słoneczny poranek, ale nie chcę denerwować innych miast, jeżeli jest inaczej.
Widzimy za tobą właśnie ten piękny, słoneczny poranek. <laughs> Wygląda jak... Aha, dobra, bo wygląda jak mgła z Silent Hilla, szczerze mówiąc.
Nie no, tutaj zostałem wybudzony ze śpiączki zimowej, jeszcze troszeczkę żyję w innej strefie czasowej, więc wstaję koło 13, ale dla tych dwóch przystojnych kawalerów
Mój drogi... O,
No, my takiego kawalera lubimy wybuddać.
postanowiłem dołączyć. Co tam ciekawego?
cieszymy się, że jesteś z nami. Jakbyś mógł nam wyjaśnić, no bo kurczę blade, jeżeli słyszysz akcja charytatywna, to od pewnego czasu wszyscy piszą, a to może Budda, a to Budda, to Buddy. I teraz zbliża się wielkimi krokami loteria, w której ty, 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 ty i ty i Warga i ja możemy wziąć udział.
Opowiedz coś po prostu o tych samochodach, które kupiłeś i będziesz rozdawał ludziom.
Ogólnie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o aspekt charytatywny, to może trochę się tak przyjęło ze względu na to, że regularnie od kilku lat robimy takie akcje. Natomiast bardzo ciekawe, bo ja sobie słuchałem waszych wypowiedzi i Piotrze, ty mówiłeś, że tam, znaczy nie, to nie było w żaden sposób atakujący, broń Boże, ani ofensywny, natomiast uważam, że bardzo często robimy taki numer, który ciężko jest zauważyć na pierwszy rzut oka, mianowicie robimy jakąś akcję charytatywną właśnie, która gdzieś tam opiera się o pomoc i nie mamy jej ani w tytule, ani w miniaturze i ona odbywa się w ciągu ostatnich 5-10 minut filmu i jest właściwie tylko dla tych, którzy oglądają to do samego końca i uważam, że to jest taki bardzo fajny, elegancki ruch.
No.
Więc to chciałem powiedzieć tylko na swoją obronę, ale oczywiście wiem, że i tak.
To nie był zarzut, wiesz, po prostu ja mówię tutaj o swoich
Nie wiesz, mi się wydaje, że
Jo, wiadomo.
jakichś tam odczuciach, że niektórzy tak sobie jak...
Piotrkowi chodzi bardziej o to, że ja zauważyłem taką tendencję często niektórych influencerów, że w momencie, w którym wybucha jakaś drama, to następny post jest, a skoro już jesteśmy przy wykorzystywaniu zasięgów, to tutaj na pieski, tutaj na dzieci i tak dalej, że czasami tak robią.
Tak. Tak, tak. Tak, albo jakoś dawno nikt o mnie nic nie powiedział, więc ja robię to i to i tylko stąd wynika moje jakieś tam zakłopotanie często.
Rozumiem, ja tego w ogóle nie brałem w żaden sposób ofensywnie, także spokojnie, tylko się przysłuchiwałem też, gdybym był waszym rozmówcą tam na miejscu, to bym dopowiedział.
To byś pobił Piotrka, opluł go.
W każdym razie
<laughs> Tak. Wsadził do bagażnika Ferrari z przodu i zawiózł gdzieś.
O, tylko nie Ferrari, jak Ferrari to w drzewo. Jeżeli chodzi o samochody i o całą akcję, którą przygotowujemy dla całej Polski, no to rzeczywiście troszkę się tam dzieje. Sam się nie spodziewałem chyba, mogę to z ręką na sercu powiedzieć, że ludzie będą aż tak zainteresowani, bo mój ostatni film pobił przynajmniej moje rekordy popularności.
Więc widać, że rzeczywiście ludzie chyba tej ostatniej akcji gdzieś tam chcą. No samochody są moim zdaniem bardzo szeroko przekrojowe, co za tym idzie, każdy może wybrać coś dla siebie, no bo mamy gigantyczne...
Jest multipla?
Słucham?
Jest multipla?
Multipla była ostatnio u innych twórców i cieszyła się powodzeniem.
A masz ten... A może on ma ten samochód, który był w Łodzi zaparkowany? <laughs> To tam...
Właśnie, może to ty go wyciągnąłeś z tego łódzkiego betonu.
Słuchajcie, zaraz doprowadzimy do tego, że jak się będzie cokolwiek działo o samochodach w Polsce, to będą gadać Budda.
Tak, oczywiście. I będą jeszcze mówili, że to jest albo twój projekt, albo projekt Oj Wojtka.
Więc nie. O tak, to są dwie rzeczy. Motoryzacyjne zniknięcia samochodów zalanych betonem w Łodzi to będę ja, a dziwni twórcy prowadzący karierę w nieszablonowy sposób to będzie Oj Wojtek.
Dokładnie. No i dobra, i powiedz, ile w sumie te samochody kosztują? Łącznie.
Wiesz co, łącznie na nagrody w ogóle w całej tej ostatniej akcji, na samochody, na ich przeróbki wydaliśmy w okolicach 3,1 miliona złotych, więc naprawdę poszliśmy na grubo. Ile kosztują z tego samochody same? No tam w okolicach 150-200 tysięcy kosztują nagrody dodatkowe, więc samochody w budowie z zakupem, z przeróbkami już po rabatach od salonów samochodowych wyszły tam około 2,9 miliona, coś koło tego.
A który jest najdroższy? Który będzie miał największą wartość?
Wiesz co, zrobiliśmy taki fajny numer, że osoba, która jakby będzie na tym pierwszym miejscu, jakby ta nagroda główna składa się z dwóch samochodów, składa się z M3 Touring i dodatkowo dostajesz do tego jeszcze A45 SAMG, które możesz, nie wiem, dać swojej kobitce albo bratu, siostrze, albo na przykład któremuś z was sprezentować.
Z Maćkiem spojrzeliśmy się na siebie takim spojrzeniem. Chyba weźmiemy udział w loterii.
No bo sobie damy, nie? Bo sobie po prostu damy. <laughs>
Bo rozumiem, że jest dogadane, że Maciek wygrywa i po prostu dzielicie się między sobą furkami, tak?
Tak.
<laughs> Tak.
Znaczy też dogadane z tobą jest, że ja wygrywam, nie? To też, żeby była jasność, nie?
To jest w regulaminie przecież.
Nie chciałem tak publicznie się przyznawać, ale skoro już powiedziałeś, to chuj niech będzie.
No bo teraz zastanawiam się, co dalej? Jaki będzie następny krok? Będziesz domy rozdawał?
Lot w kosmos.
Nie, ale może rozdawać domy. W końcu młodzi ludzie w Polsce <laughs> będzie nie stać ich na mieszkania, to Budda im kupi.
Mogłoby tak być. Moglibyśmy też rozdawać właśnie loty w kosmos, tak jak powiedziałeś, wbrew pozorom nie jest to niewykonalne. Moglibyśmy rozdawać domy, działki. No, dużo tych rzeczy jest.
Już wiem, 500 plus na benzynę.
Ale
500 plus dla każdego, kto ma samochód na benzynę.
to już było w Łodzi.
No, tak, ale do 100 tysięcy było.
Nie w Łodzi, tylko w Rzeszowie. Zakorkowaliśmy cały Rzeszów, był problem. No wiesz, to było na dobry początek. Program wyborczy dopiero się zaczął, tak?
No. To jest plan długofalowy, 2040 dopiero będziemy startować, tylko robimy taki, budujemy respekt po prostu, nie?
Dobra, a powiedz mi, to jest to, o czym zanim się z tobą połączyliśmy, rozmawiałem z Piotrkiem.
No.
A propos Mr. Beasta, który na przykład w tej chwili zrobił te 1000 studni w Afryce.
Tak.
I on napisał od razu na Twitterze, że będzie kancelowany. Jak ty się zapatrujesz na coś takiego, że twórca, który wie, że no, robi coś dobrego, charytatywnego, wie o tym, że pojawią się głosy niezadowolenia i że będą ludzie, którzy będą próbowali go no, zniszczyć gdzieś tam, zdyskredytować?
Wiesz co, to wygląda tak, że ja już to troszeczkę przeanalizowałem na swoim o wiele, wiele, wiele mniejszym przykładzie niż MrBeast i dochodzę do wniosku, że na milion czy 2 miliony wyświetleń, które ja gdzieś tam na przykład generuję przy jakiejś akcji charytatywnej i tak pojawiają się głosy, że to wszystko jest dla poklasku, to, tamto, sramto. Jeżeli MrBeasta taki materiał ogląda 100 milionów, 150, 200 milionów ludzi, no to tak naprawdę musielibyśmy to przemnożyć przez 100 czy 200 razy, co ja mam u siebie. A gdybyśmy do tego wszystkiego jeszcze dołożyli taki czynnik tego, że on jest na absolutnym szczycie na chwilę obecną na YouTubie i długo, długo za nim nie ma nikogo, no to mielibyśmy tych ludzi, którzy czekają tylko na jego potknięcie jeszcze więcej. Więc uważam, że to jest nic innego jak w jakimś procencie trollowanie takiego giganta, robienie mu na złość, bo jest po prostu za dobrze i wychodzi na to, co nie wiem, może jest delikatnie podnoszące na duchu tego poniedziałkowego poranka, że nie tylko w Polsce jak robisz coś charytatywnie, to jesteś za to jebany, ale na całym świecie widać mentalność jest podobna. A ja się bałem, że tylko u nas w kraju cebulą kwitnącym będą takie problemy. Nie?
No ale widzisz, jest też na przykład influencer z Czech, który niedawno miał loterię, znaczy loterię, to nie była loteria, tylko to była gra taka i tak, i ludzie nie odgadli tej gry, więc on i tak postanowił podzielić się tą kasą.
Tak. No rozrzucił milion, no. Coś takiego.
To były 22 miliony koron, czyli na polskie to było 4 miliony złotych i albo milion euro mniej więcej. I on to zrzucił z helikoptera. I czy uważasz, że to jest spoko rzecz, czy nie?
Widziałem to, no. Znaczy ja uważam, że podzielenie się taką fortuną z widzami jest zajebiste. Uważam, że wybrał trochę niefortunny sposób, bo na przykład podczas właśnie One Million Toura, kiedy my robiliśmy całą akcję, to mieliśmy rozpisane na tablicy dziesiątki rzeczy, na jakie sposoby chcemy podzielić pieniądze dla widzów. I mieliśmy tam pod bardzo dużym znakiem zapytania rozpisany Money Rain w centrum miasta. I chcieliśmy wziąć 150 czy 200 tysięcy złotych, wynająć jakieś mieszkanko gdzieś w centrum Krakowa, Warszawy czy jakiegoś innego dużego miasta i zebrać ludzi pod tym balkonem i rozrzucić te pieniądze.
Mhm.
Tylko mieliśmy to rozpisane pod bardzo dużym znakiem zapytania ze względu na to, że trochę źle, nieswojo, chamsko i krzywo bym się czuł, stojąc na tym balkonie i rzucając te pieniądze jak dla prostytutek tańczących na róże na przykład.
Takie marnowanie jedzenia, nie? Trochę.
Tak, i trochę też bym się czuł z taką gigantyczną wyższością, tańczcie mi i rzucajcie się po te pieniądze, no nie?
Mhm.
I stwierdziliśmy, że zrobimy to za pośrednictwem challenge'y, że zrobimy jakieś akcje charytatywne i tak dalej, a z tego Money Rainu zrezygnowaliśmy ze względu na to, że w dzisiejszych czasach on byłby troszeczkę taki odebrany jako takie upodlenie. No i teraz stoi te tysiące ludzi, z jednej strony zajebiście, że gość się podzielił tym sianem, każdy zebrał sobie po parę złotych. Nawet pewnie ci, którzy byli najbardziej zaangażowani, zebrali pewnie i parę tysięcy dolarów. Natomiast czy mógł zrobić to w jakiś lepszy sposób? Uważam, że tak. Natomiast czy jest przez nim głośno, przez to głośno, bo nikt nie wyrzuca miliona euro czy dolarów z helikoptera? No na pewno tak. Więc no, ma to wszystko swoje plusy i minusy, natomiast gdybym miał zrobić to ja, to zrobiłbym to nieco inaczej.
No bo to jest, ja mam takie wrażenie, że to jest takie trochę jednak raz, że upokarzające dla tych ludzi, właśnie tak jak mówisz o tej wyższości.
Tak, generuje dziwne instynkta, wiesz, ktoś może kogoś uderzyć.
Dwa, może dojść do tragedii, czy to ludzie się, nie wiem, stratują, pobiją, zaczną sobie wyrywać te rzeczy.
No.
Trzy, oglądałem kiedyś filmy różnych influencerów, którzy na przykład jeździli do Afryki i nosili cukierki tym wszystkim dzieciakom i takie, wiesz, nagrywanie tego, jak rozdają, te dzieci się o to biją, to jest takie...
Nie, to nie jest fajne. Nie jest fajne.
Nie, nie, nie.
To jest właśnie troszkę to. Ja też jakby nie jestem święty w tej kwestii, bo na przykład jak robiliśmy imprezę 2 lata temu, to na tej imprezie ja ze sceny strzelałem taką armatką CO2 z koszulkami i tak dalej. Tam w niektóre koszulki były zawinięte też pieniądze. I zrobiliśmy to na próbę, wyszło to całkiem spoko, jakichś wielkich incydentów przemocy i zabijania się łokciami tam nie było, ale na przykład więcej już tego nie robiliśmy po tej akcji, no bo stwierdziliśmy właśnie, że niby okej, nic wielkiego się nie stało, ale no chyba nie jest to do końca to, nie?
Słuchaj, bo padło to hasło lot w kosmos, powiedziałeś, że to może się wydarzyć, że to nie jest wcale takie abstrakcyjne, ale prywatnie, co jest dla ciebie takim lotem w kosmos? Nie zawodowo, bo tutaj mówimy trochę, wiesz, o twoich zajawkach też biznesowych, ale tak prywatnie po prostu, co w tobie w sercu gra, gdzie chciałbyś się w tym kosmosie znaleźć?
Kurczę, no ja bym chciał, znaczy ja w ogóle bardzo śledzę jakby tą kolonizację jakby ludzką w cudzysłowie na Marsa, gdzieś tam ten wyścig, czy może gdzieś te działania bardziej Elona Muska i tak dalej. Jeżeli kiedykolwiek w przyszłości będzie się ludzkość przenosić na Marsa, to uważam, że życie jest na tyle krótkie, że jeżeli będzie możliwość, żeby tego spróbować, to chyba bym to klepnął. Chyba bym się podpisał pod tym, że chcę spróbować i zaryzykować. Chociaż łatwo mi się mówi tak dziś, bo jeszcze takiej możliwości nie ma. Trzeba mieć jaja, żeby tam polecieć.
No właśnie, bo się zastanawiam, czy można wrócić, wiesz, o co chodzi?
Ale...
Czy można wrócić na wakacje na ziemię jednak
Proszę?
Znaczy wiesz, jeżeli już mówimy o takim dłuższym życiu na jakiejś planecie, no to niestety wiąże się to najczęściej ze zmianą fizjonomii i też zmianą genetyczną w późniejszych okresach kolejnych pokoleń.
będzie?
No tak, to już zupełnie zmiana.
Jak z hipopotamami.
Trochę tak.
Tak, dokładnie, jak hipopotamem.
Dobra, a powiedz mi jeszcze, co z filmem, który miał trafić do kin?
No jest temat tego filmu, bardzo w ogóle miło mi, że pytasz i że masz wiedzę na ten temat, bo to troszeczkę taki, może nie undergroundowy projekt, ale jeszcze głośno go nie zapowiadaliśmy, więc musisz być wtajemniczony. Co ciekawe, film powstał w bardzo dużej mierze, w ogóle został na niego wydany już gigantyczny budżet. On nie jest jakąś wielką tajemnicą, powiedziałbym, że w okolicach 1,8, może w okolicach 2 milionów złotych już zostało na niego wydanych. I w momencie, kiedy ten budżet został zamknięty, 2 dni później <laughs> wyjebała Pandora jak spod ziemi. I to był gigantyczny jakby problem i dla reżysera tego materiału, czyli dla Krystiana Kuczkowskiego, który ma już na swoim koncie fajne kinowe, netflixowe produkcje. I również dla firm, które gdzieś tam przy tym współpracowały. I na chwilę obecną jesteśmy w trakcie bardzo obszernych rozmów. Musimy też przede wszystkim porozmawiać z Michałem, musimy też przede wszystkim porozmawiać z Natsu i trafiłeś idealnie, bo prawdopodobnie te rozmowy będą miały miejsce dziś lub jutro. Na temat tego, jak oni to widzą, na temat tego, czy oni chcą brać udział w całym tym projekcie wciąż. Musimy też na 1 000 000% przyjąć jakby rozmowę z Michałem w taki sposób, że jeżeli ten film ma się pojawić z jego udziałem, to na pewno musi mocno zaczepić o Pandorę i musi też jakby, nie może go przedstawiać w cukierkowym świetle. Zobaczymy, czy Michał w ogóle będzie chciał, może on się chce zamknąć tylko i wyłącznie do swoich social mediów, do swoich kanałów. Także dzisiaj będą trwały rozmowy na ten temat i niestety nie umiem jeszcze odpowiedzieć na pytanie, czy ten film się pojawi z taką samą obsadą, chociaż bardzo bym tego chciał.
Moi drodzy, czas chyba na nas.
Czas na nas. Dziękujemy ci, Kamil, bardzo.
Dziękujemy, było bardzo miło pana poznać.
A ja również dziękuję bardzo pięknie za rozmówkę i pozdrawiam wszystkich, cały czat.
Trzymaj się i odsypiaj.
Podmeldowuję kanał.
Machamy się. I piękny Kraków w tle.
Tak.
Dziękujemy. Trzymaj się, brachu.
Wszystkiego dobrego.
Elo, elo.
Papa.